Wiesz, co kiedyś powiedziała mi pewna starsza kobieta w kolejce do apteki? Mój mąż miał 82 lata, ale dopiero po rosole z lubczykiem zrozumiałam, co to znaczy błysk w oku mężczyzny. Ona się wtedy uśmiechnęła tak, jakby wiedziała coś, czego reszta świata jeszcze nie odkryła. I miała rację. Coraz więcej badań pokazuje, że niektóre składniki, które mamy w kuchni, mogą działać zaskakująco skutecznie na męską potencję. Herbs, na przykład lubczyk, ta niepozorna roślina, którą nasze babcie dodawały do zup. Nie tylko dla smaku, ale jak się okazuje, dla czegoś znacznie głębszego. Lubczyk nie bez powodu był nazywany zielem miłości. Zawiera fitochemikalia, które pobudzają krążenie krwi, również w okolicach miednicy, a jak już wiemy, lepsze krążenie to silniejsza erekcja. Niektórzy naukowcy porównują jego działanie do naturalnej wersji Viagry, z tą różnicą, że nie powoduje bólu głowy, nadciśnienia ani dziwnych skutków ubocznych. Ale zanim powiesz, to tylko legenda ludowa, posłuchaj. W badaniu opublikowanym w Journal of Ethnopharmacology wykazano, że ekstrakty z lubczyku zwiększały przepływ krwi i rozszerzały naczynia. Co więcej, regularne spożywanie lubczyku może też wpływać na poziom testosteronu, a jak wiadomo, z wiekiem ten hormon spada, co powoduje spadek libido, gorszy sen i osłabioną erekcję. I właśnie dlatego nasi przodkowie dodawali lubczyk nie tylko do rosołu, ale też do win, nalewek i herbat ziołowych. Intuicyjnie czuli jego moc, zanim nauka to potwierdziła. Wyobraź sobie, że siedzisz przy stole z filiżanką parującej herbaty, a w środku kilka listków świeżego lubczyku. Zapach przypomina dzieciństwo, dom i spokój, ale w twoim ciele zaczyna dziać się coś więcej. Ten niepozorny napar może stymulować produkcję tlenku azotu, związku, który rozszerza naczynia krwionośne. To właśnie tlenek azotu odpowiada za tak zwany mechanizm erekcji. Im go więcej, tym lepszy dopływ krwi do penisa. A teraz porównaj to z tabletką Viagry. Syntetyczna, szybka, ale też pełna skutków ubocznych. Działa tylko na chwilę. Lubczyk natomiast, stosowany regularnie, działa jak trening dla Twojego układu krwionośnego. Pomaga długofalowo, bez ryzyka skoków ciśnienia czy uzależnienia od leku. I tutaj zaczyna się magia kuchni.
Babcie nie miały dostępu do laboratoriów, ale miały doświadczenie. Wykorzystywały lubczyk z rozwagą, dodając go do potraw tłustych, żeby wspomagać trawienie, i do potraw ciężkich, żeby pobudzić krążenie. A dziś? Mężczyźni szukają cudów w aptece, zapominając, że czasem sekret siły leży w ogrodzie. Nie chodzi tylko o libido. Badania sugerują, że lubczyk może także wspierać funkcję nerek i zmniejszać stany zapalne, a to wszystko przekłada się na ogólne samopoczucie mężczyzny. Kiedy organizm jest spokojny, czysty i dobrze ukrwiony, wtedy działa jak powinien. Erekcja nie jest wyjątkiem, więc zanim sięgniesz po tabletkę, zapytaj siebie, czy nie warto najpierw zajrzeć do kuchni? Niektórzy mężczyźni śmieją się, gdy słyszą o lubczyku. To tylko zioło, mówią. Ale czy wiesz, że starożytni Rzymianie traktowali go jak afrodyzjak i środek wzmacniający płodność? Już wtedy wiedzieli, że działa nie tylko na umysł, ale też na ciało. Lubczyk rozszerza naczynia krwionośne, wspiera przepływ krwi w dolnej części ciała i reguluje pracę hormonów. Wszystko to, co wpływa na zdrową erekcję. Teraz wyobraź sobie mężczyznę po 50. Zaczyna odczuwać zmiany, gorsze krążenie, mniej energii rano, czasem trudność z utrzymaniem erekcji. I choć może nie mówi o tym głośno, zaczyna się martwić. Czy to już koniec jego męskości? Ale właśnie wtedy warto sięgnąć po naturalne rozwiązania. Lubczyk można dodawać do zup, potraw z mięsem, a nawet do herbaty. Działa najlepiej, gdy jest świeży lub lekko suszony. Jego olejki eteryczne pobudzają nie tylko zmysły, ale też układ krążenia. Co ciekawe, lubczyk wpływa także na ciśnienie krwi. Pomaga je regulować, a to kluczowe, bo zarówno za wysokie, jak i za niskie ciśnienie potrafią zrujnować życie intymne. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że to właśnie problemy naczyniowe są najczęstszą przyczyną problemów z erekcją. Lubczyk to nie czarodziejska różdżka, ale jest naturalnym wsparciem. Działa cicho, systematycznie, wzmacniając to, co z wiekiem słabnie. To nie jest rozwiązanie na już, ale na zawsze. I właśnie dlatego warto dać mu szansę, nie tylko jako przyprawie, ale jako sprzymierzeńcowi męskości. Czy nie o to chodzi, żeby odzyskać siłę, pewność siebie i spokój bez skutków ubocznych?
Zastanów się teraz przez chwilę, czy nie jest fascynujące, że coś tak prostego jak zioło z ogrodu może mieć tak głęboki wpływ na twoje zdrowie seksualne? A przecież lubczyk to dopiero początek. W dawnych domach naszych babć używało się wielu składników, które dziś uważamy za zwykłe, ale które mają ogromny potencjał. Hanging from ceiling, być może przez lata patrzyłeś na nie obojętnie, a one były tam, tuż pod ręką. Lubczyk działa najlepiej, gdy stosowany regularnie. Możesz pić napar raz dziennie rano. Wystarczy łyżka świeżego lubczyku, zalana wrzątkiem, parzona pod przykryciem. Smak? Intensywny, lekko gorzki, ale efekt może Cię zaskoczyć. Nie po jednej filiżance, ale po tygodniu, dwóch. Wielu mężczyzn zauważa większe pobudzenie, lepszy sen i silniejszą poranną erekcję. To nie magia, to biochemia. Olejki eteryczne w lubczyku wpływają na układ nerwowy, poprawiają krążenie i działają relaksująco. To dlatego dawniej mężczyźni pili go przed snem. Nie żeby zasnąć szybciej, ale by obudzić się w lepszym nastroju. I tu pojawia się coś ważnego. Naturalne afrodyzjaki nie działają jak syntetyczne tabletki. Nie wymuszają reakcji. One tworzą warunki, by ciało samo wróciło do równowagi. To subtelna, ale głęboka różnica, bo chodzi o coś więcej niż tylko erekcję. Chodzi o to, by znów poczuć się sobą, by znów czuć chęć, bliskość, pewność. Lubczyk ci tego nie da, ale może otworzyć drzwi, przez które sam wejdziesz. I teraz pewnie zapytasz, dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego lekarze nie przepisują lubczyku zamiast tabletek? Odpowiedź jest prosta, choć nieco gorzka. Nie można opatentować rośliny z ogrodu. Nie da się zarobić milionów na czymś, co możesz sam zasadzić w doniczce. Ale to nie znaczy, że wiedza o takich składnikach zniknęła. Ona po prostu zeszła do podziemia, została w kuchniach babć, w szeptach starszych kobiet, w notatkach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. I teraz wraca do nas, do ciebie. Lubczyk to tylko przykład. Są też inne składniki, o których pewnie słyszałeś, ale nie wiedziałeś, jak działają. Na przykład czosnek. Niepozorny, intensywny, czasem wręcz odpychający zapachem. A jednak to jeden z najsilniejszych naturalnych środków wspomagających krążenie.
A jak wiesz, bez dobrego krążenia nie ma mowy o dobrej erekcji. Wszystko, co wspiera naczynia krwionośne, co obniża stany zapalne, co redukuje stres oksydacyjny, wszystko to wpływa też na Twoją potencję. I nie chodzi tylko o jeden składnik. Chodzi o podejście, o powrót do prostoty, do jedzenia, które leczy, a nie tylko syci. Ale uwaga, nie wystarczy zjeść ząbek czosnku i oczekiwać cudów. To tak nie działa. Ciało potrzebuje czasu, potrzebuje sygnału, że mu pomagasz, a nie przeszkadzasz. Codzienna dbałość, nawet drobna, może więcej niż jedna pigułka raz w tygodniu, bo zdrowie seksualne to nie sprint, to maraton. A każdy maraton zaczyna się od pierwszego kroku. Może właśnie dziś zrobisz ten krok? A jeśli teraz siedzisz i zastanawiasz się, co jeszcze możesz znaleźć w swojej kuchni, co działa jak naturalna viagra, to mam dla Ciebie kolejną niespodziankę. Nasiona dyni. Tak, te małe zielonkawe pestki, które często trafiają do śmietnika albo kończą jako dekoracja sałatki. One są skarbem. Zawierają cynk, a cynk to jeden z najważniejszych pierwiastków dla męskiego zdrowia hormonalnego. Bez odpowiedniego poziomu cynku organizm nie jest w stanie produkować testosteronu w wystarczającej ilości. A bez testosteronu? Cóż, trudno mówić o sile, chęci, wytrzymałości, pewności siebie. Wszystko się rozmywa. Co ciekawe, badania pokazują, że mężczyźni po 50 roku życia mają coraz niższy poziom cynku. Często przez to, że jedzą coraz mniej produktów bogatych w ten minerał, a więcej przetworzonej żywności. A dynia jest jak prezent od natury, pełna cynku, magnezu, zdrowych tłuszczów, które wspierają krążenie. Ale nie musisz od razu zmieniać całej diety. Wystarczy wprowadzać małe zmiany. Codziennie garść pestek, czasem czosnek zamiast soli, lubczyk do rosołu. Twoje ciało to zauważy i odwdzięczy się, bo męskie zdrowie to nie tajemnica ukryta w drogich suplementach. To wiedza, którą miały nasze babcie, a którą dzisiaj możemy odzyskać. Czasem odpowiedź na największe problemy leży w najmniejszych ziarnach. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Że to działa powoli, ale trwale. Nie na chwilę. Nie tylko dziś wieczorem, ale jutro i pojutrze i za miesiąc. Bo prawdziwa siła nie przychodzi nagle. Ona rośnie. Tak samo jak rośnie zaufanie do własnego ciała. A teraz wyobraź sobie sytuację. Jesteś na spacerze, czujesz się lekko, pewnie, spokojnie, Nie dlatego, że wziąłeś tabletkę, ale dlatego, że twoje ciało zaczyna działać tak, jak powinno. Twój układ krążenia pracuje równo, serce bije mocno, a ty po prostu masz ochotę na bliskość, bez stresu, bez presji, bez napięcia. Właśnie do tego prowadzą te małe, codzienne zmiany. Bo kiedy organizm jest dobrze odżywiony, kiedy nie musi walczyć z zapaleniami, z nadmiarem cukru, z odwodnieniem, wtedy zaczyna się regenerować. A regeneracja to klucz do dobrej potencji. Ale żeby to wszystko miało sens, trzeba być konsekwentnym. Mężczyźni często popełniają ten błąd, że oczekują efektu po jednej zmianie, że zjedzą czosnek raz czy dwa razy i wszystko się zmieni. Niestety tak nie działa biologia. Ciało potrzebuje rytmu, codziennej troski i zaufania. Dlatego, jeśli chcesz naprawdę coś zmienić, zacznij od jednego prostego nawyku. Wybierz czosnek, pestki dyni, lubczyk, cokolwiek z tych naturalnych składników, które wspierają męskie zdrowie. I trzymaj się tego. Codziennie, przez tydzień, dwa, potem miesiąc, aż pewnego dnia obudzisz się i zorientujesz, że twoje ciało już nie prosi o pomoc, bo samo zaczęło działać lepiej, silniej, naturalnie. I właśnie wtedy poczujesz prawdziwą różnicę, nie tylko tam na dole, ale w całym sobie, w energii, w sposobie chodzenia, w tym, jak patrzysz w lustro. Bo kiedy mężczyzna odzyskuje kontrolę nad swoim ciałem, odzyskuje coś jeszcze, swoje poczucie wartości. To, co często pomijamy w tych rozmowach o męskości i zdrowiu, to fakt, że pewność siebie nie bierze się z reklamowanych tabletek ani z porównań do innych mężczyzn. Prawdziwa pewność siebie rodzi się wtedy, gdy znasz swoje ciało, rozumiesz jego potrzeby i potrafisz na nie odpowiedzieć. Nie chodzi o perfekcję. Nikt nie oczekuje, że nagle zaczniesz żyć jak mnich albo gotować wszystkie posiłki z książki zielarskiej, ale mały krok, jeden naturalny składnik z kuchni, dodany do śniadania albo wieczorna herbatka z lubczykiem może być sygnałem dla twojego organizmu. Hej, jesteś dla mnie ważny. I wiesz, co się dzieje, kiedy mężczyzna zaczyna traktować siebie z takim szacunkiem? Całe jego otoczenie to czuje. Partnerka, dzieci, przyjaciele nagle patrzą na niego inaczej, bo z człowieka zmęczonego, wycofanego robi się ktoś obecny, ktoś, kto nie unika rozmowy, kto potrafi się śmiać, kto nie chowa się za zmęczeniem. Wszystko dlatego, że wewnątrz zaczyna się proces odbudowy, mniej stanów zapalnych, więcej energii, lepszy sen, mniej stresu. A to wszystko ma bezpośrednie przełożenie na potencję i libido.
Urologowie o tym mówią, tylko zbyt cicho, wolą przepisywać środki doraźne. Ale my tutaj mówimy głośno. Twoje ciało ma naturalną zdolność do regeneracji. Trzeba jej tylko dać szansę. I nie chodzi o rezygnację z przyjemności, wręcz przeciwnie. Chodzi o to, żeby te przyjemności były prawdziwe, żebyś nie musiał niczego udawać, ani przed sobą, ani przed nikim innym. Bo kiedy twoje ciało jest zdrowe, ty jesteś sobą, w pełni. A teraz wyobraź sobie taką scenę. Budzisz się rano i nie musisz się zastanawiać, czy działa, czy nie. Po prostu czujesz energię, czujesz przepływ, ciepło, obecność w swoim ciele. Nie potrzebujesz bodźców zewnętrznych, żeby poczuć męskość, bo ona już tam jest. Odbudowana od środka, codzienną troską, a nie jednorazowym impulsem. To właśnie różni mężczyznę, który zna swoje ciało, od tego, który szuka szybkich rozwiązań. Ten pierwszy wie, że męskość to nie tylko zdolność do działania, ale też zdolność do odczuwania siebie, partnerki, chwili. I może to zabrzmi zaskakująco, ale jednym z najważniejszych składników w tej odbudowie jesteś ty sam, twój czas, twoja uwaga, twoja decyzja, że od dziś robisz coś inaczej, że nie szukasz już cudów, tylko wracasz do siebie. Bo nawet jeśli przez lata ignorowałeś swoje potrzeby, to ciało nie zapomina. Wystarczy mu dać sygnał, że jest ważne. Jedzenie, które odżywia, ruch, który nie wykańcza, ale przywraca życie, sen, który leczy. I ten jeden składnik z kuchni, który znali nasi dziadkowie, nie jako afrodyzjak, ale jako symbol troski. Widzisz, prawdziwa zmiana nie zaczyna się w łóżku, zaczyna się przy śniadaniu, zaczyna się wtedy, gdy postanawiasz być obecny w swoim życiu, a nie tylko funkcjonować. I gdy zrozumiesz, że jesteś wart tej troski, wszystko inne zacznie się układać. To właśnie chcę ci powiedzieć, jako kobieta, która nie ocenia, tylko widzi i wie, że mężczyzna po 50 nie musi niczego udowadniać. Wystarczy, że zacznie od siebie i kiedy już to zrozumiesz, wszystko staje się prostsze. Nie musisz już wierzyć w bajki o cudownych tabletkach. Nie musisz ukrywać się z obawami przed lekarzem, ani udawać, że wszystko jest w porządku, gdy wcale nie jest. Bo każdy dzień to nowa okazja, żeby wrócić do siebie, do swojej siły, swojej równowagi, swojej męskości. To nie znaczy, że wszystko zmieni się od razu, ale wystarczy jeden krok, jeden kubek herbaty z tym składnikiem, który dawniej stał na każdym stole. Jedno nie dla kolejnej bezsennej nocy. Jedno tak dla spaceru, oddechu, cichego momentu tylko dla siebie.
Wiesz, czasem wystarczy, że jeden człowiek powie ci: zasługujesz na to, żeby czuć się dobrze. I jeśli jeszcze tego nikt ci nie powiedział, to ja ci teraz to mówię. Zasługujesz na to, żeby czuć się dobrze. Nie tylko fizycznie, ale w pełni, z poczuciem spokoju, z energią, z pewnością, że twoje ciało nadal ci służy, że nie musisz się go wstydzić, że ono czeka tylko na twój sygnał. Jestem gotów się tobą zająć. Niech ten składnik z kuchni będzie symbolem tego, co możesz zrobić dla siebie. Małego, cichego, ale potężnego kroku w stronę lepszego życia. I pamiętaj, to nie ja mam moc, żeby to zmienić. Masz ją ty, w każdej decyzji, w każdym oddechu. Jeśli podobał ci się ten film, nie krępuj się zasubskrybować kanału i powiedz mi w komentarzach, co robisz inaczej od dzisiaj.